Dawno, dawno temu, w dwa tysiące osiemnastym roku miałem okazję przetestować pierwszą generację ThinkPada P jeden i pierwszą generację ThinkPada X jeden Extreme. I co? ThinkPada X jeden Extreme już z nami nie ma, a P jeden ma się całkiem dobrze. Witajcie w recenzji Lenovo ThinkPada P jeden Gen osiem, czyli ósmej generacji stacji roboczej od Lenovo. Chyba najbardziej mobilnej, chyba jednej z najbardziej prestiżowych, chyba jednej z ciekawiej wyposażonych. Oczywiście to, co warto wiedzieć już na starcie o tej stacji roboczej, stacji roboczej w ogóle, jak to wiecie, tak poważnie brzmi, tak fachowo, nie? Tak specjalistycznie, tak uff, że mamy tutaj na pokładzie procesory Intel Arrow Lake, oczywiście te o wyższym T D P, mamy tutaj układy graficzne, te profesjonalne R T X Pro, y, generacji Blackwell, mamy pamięć L P CAM, y, mamy ekran I P S, y, W U X G A o pełnym pokryciu palety S R G B i do tego całkiem niezła bateria. Zanim zajdziemy, zajdziemy, zanim przejdziemy do recenzji, przypomnę Wam o tym, żeby odwiedzać nasz kanał, subskrybować, oglądać, odwiedzać nas na Facebooku, y, i na naszym portalu techsetter kropka p l. Przypomnę Wam też, że pełna recenzja tego laptopa, y, pojawi się właśnie tam. Pamiętacie, co mówiłem w poprzedniej recenzji na temat, y, ThinkPada T czternaście, y, S dwa w jednym?
Pad, no, no co, co tu dużo mówić, o, o, ThinkPad.
No to ThinkPad P jeden, y, ósmej generacji pod tym kątem, no też jest jak Batman, no zawsze w czerni, tylko że wiecie, Batman nieraz miał jakieś elementy szare czy coś, no ThinkPady mają cały czas czerwone i, i, i tak to wygląda. Jest to, tak jak mówiłem, najsmuklejsza stacja robocza od Lenovo, mamy tutaj niecałe dwadzieścia jeden milimetrów grubości, do tego mamy nieco ponad jeden przecinek osiem kilograma wagi, no co jak na laptopa szesnastocalowego, tym bardziej stację roboczą, no to całkiem nieźle, e, wygląda. No pod kątem jakości, no to tutaj mamy elegancja Francja. Żadnych niespodzianek pod tym kątem nie ma. Mamy aluminiową klapę, mamy aluminiowy, e, pulpit, więc całkiem fajnie. Na klapie bardziej gładki metal, e, pomalowany na czarno, trochę się paćka. Na pulpicie ta charakterystyczna dla Lenovo gumowata powierzchnia, no, no znowu się brudząca od w zasadzie no byle dotyku. Pod kątem dostępnych portów, no może nie ma ich jakoś specjalnie za wiele, ale przynajmniej jakościowo wypada to całkiem nieźle, bo mamy w sumie trzy Thunderbolty, z czego dwa to są piątki. Mamy H D M I dwa jeden, gniazdo dla słuchawek i mikrofonu, dodatkowo jeszcze U S B trzy dwa drugiej generacji i pełnowymiarowy czytnik kart S D.
Czyli jest ok. Można by marudzić, że Lenovo wsadziło w ten akurat model testowy podstawową matrycę dla tego modelu, no ale z drugiej strony jest to matryca, no ok, tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc dwieście pikseli, ale za to mamy pełne pokrycie skali S R G B, o czym zresztą już wspominałem. Okazało się, że już na oko panel wypada całkiem nieźle, bo kolory są fajne, są żywe, widać, że jest tutaj w miarę głęboka czerń, całkiem przyjemny kontrast, miło się na to patrzy, nic tutaj nie jest przesycone ani przejaskrawione. No i jak się okazało, kolorymetr potwierdził te moje organoleptyczne badania i mamy tutaj pięćset nitów podświetlenia. No ono nie jest niestety super równe, no ale mamy praktycznie pełne pokrycie palety S R G B, czyli Lenovo tutaj nie kłamało, osiemdziesiąt dwa procent skali D C I P trzy i okazało się też, że mamy faktycznie całkiem przyjemny kontrast, bo ponad tysiąc sześćset do jeden i faktycznie przyjemną czerń. Także Lenovo, tak jak powiedziałem, w żaden sposób tutaj nie przesadzało i nie ściemniało. Lenovo też chwali się, że tutaj mamy ekran fabrycznie skalibrowany. I tak, przeprowadziłem oczywiście badania pod tym kątem. Okazało się, że jest dobrze, ale nie jest aż tak dobrze, żeby nie mogło być lepiej, ale o tym przeczytacie w recenzji tekstowej. Co prawda, jak zobaczycie na zbliżeniach, mamy tutaj niemiecki układ klawiatury, ale nie zmienia to faktu, że pod kątem mechanizmów, pod kątem tego, jak ta klawiatura jest wykonana, no to tutaj wciąż Lenovo jest dla mnie osobiście bezkonkurencyjny. Głęboki, bardzo sprężysty, z bardzo soczystą odpowiedzią skok. Dodatkowo dochodzą te charakterystyczne dla Lenovo wyprofilowane płytki, całkiem przyjemne w dotyku tworzywo. Ta klawiatura też jest dość cicha, jest podświetlana na biało, jest odporna na zachlapanie. No w zasadzie no nie ma się tutaj do czego doczepić. W klawiaturę został także wpisany trackpoint, tego tutaj nie zabrakło. Zabrakło za to jego fizycznych klawiszy, dlatego że one są wpisane w płytkę haptycznego touchpada, czyli one są, ale nie klikalne. No a sam touchpad no, jest spory, jest wygodny. Yy, przekonuje mnie ta wizja haptycznych touchpadów na tej zasadzie, że wiecie, ten klik jest tutaj na tyle realistyczny, na tyle wiarygodny, że naprawdę można to pomylić z fizycznym klikiem. Działa to dobrze, robi wszystko to, co klasyczne, klikalne touchpady, więc tutaj też nie mam żadnych zastrzeżeń. Jeżeli chodzi o głośniki, to ThinkPad P jeden ósmej generacji po raz kolejny pokazuje, że głośno nie zawsze znaczy dobrze. Mamy tutaj dość standardowy zestaw złożony z dwóch dwuwatowych membran. No i co tu dużo mówić, one grają przyjemnie, one grają jasno, sopranowo, owszem, mało tu basu, w zasadzie nie ma go wcale. No i powiedzmy do tych osiemdziesięciu do osiemdziesięciu pięciu procent skali głośności one po prostu grają przyjemnie, poprawnie, jest tam jakaś przestrzeń, jakieś, jakaś szczegółowość. Później znowu robi się za głośno i to, to jest naprawdę bez sensu.
Nie podkręcajcie tak Lenovo, słuchajcie, no to nic nie daje, nic nie zmienia. Znaczy wróć, zmienia, tyle, że na gorsze, nie potrzeba, wystarczy. ThinkPad P jeden, jak przystało na szanującą się stację roboczą, został wyposażony w zasadzie w pełen pakiet zabezpieczeń. No to sobie wyliczmy, bo Lenovo dało nam czytnik linii papilarnych, dało nam kamerkę z funkcją rozpoznawania twarzy, dało nam czytnik N F C, dało nam zabezpieczenie w procesorze w postaci vPro Enterprise. Mamy jeszcze dodatkowo do tego pakiet zabezpieczeń od Lenovo. No i oczywiście obsługę dysków samoszyfrujących. Jedyne, czego nie ma, nie ma fizycznych czytników smart card dla tego modelu. Pod kątem łączności wydaje się, że wszystko jest na swoim miejscu, bo mamy tutaj Wi-Fi siedem, Bluetooth pięć cztery, opcjonalnie połączymy tutaj sobie po kabelku za pomocą przejściówki albo stacji dokujących, ale czemu tu nie ma W WAN-u? Przecież to jest najbardziej mobilna z mobilnych stacji roboczej od Lenovo. Czemu? Skoro mobilna stacja robocza, no to pewnie jesteście ciekawi, jak to działa. Jako procesor służy nam Intel Core Ultra siedem dwa sześć pięć H, czyli jednostka o wyższym T D P, oczywiście godna tego poziomu mobilnej stacji roboczej. To szesnastordzeniowa i szesnastowątkowa jednostka Arrow Lake, dość wysoko taktowana i jak się okazało, potrafi zrobić użytek z wysokiego taktowania wszystkich rdzeni. Jak na mobilną stację roboczą przystało, powtarzałem to już parę razy, nie? Testowana P jeden postawiła na mocny początek i przez pierwsze kilka, kilkanaście minut na procesorze mogliśmy oglądać temperaturę, znaczy ja mogłem, wy nie, ponad stu stopni, ale co w tym wszystkim było najciekawsze, przez resztę czasu trwania tego godzinnego testu, czyli przez około czterdzieści pięć dodatkowych minut, taktowanie rdzeni utrzymywało się cały czas na mniej więcej tym samym poziomie, a temperatura procesora potrafiła spaść o prawie dziesięć stopni. Jaka dobra kultura pracy, jakie dobre chłodzenie, drodzy Państwo. No dobra, do pitu pitu, tylko jak to wygląda, jeżeli chodzi o wydajność? No tutaj żadnych niespodzianek nie będzie, jeżeli powiem, że ten procesor przebił swoją wydajnością Core Ultra siedem dwa pięć pięć H z testowanego ostatnio ProBooka cztery. No zresztą nie oszukujmy się, to są dwie różne półki sprzętu, ale wypadł też ten procesor lepiej niż Core Ultra dziewięć sto osiemdziesiąt pięć H i to praktycznie we wszystkich testach. Zanim przejdziemy do grafiki, może jeszcze dosłownie dwa zdania o pamięci L P C A M dwa, o której wspominałem na początku. To po prostu nowoczesne moduły, zobaczcie, tak wyglądają. Tak, o, takie o, psiu, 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 psiu. Są przez to wydajniejsze, szybsze na małej płytce. Tutaj to jest płytka sześćdziesięcioczterogigabajtowa, Taka sama płytka jest właśnie w tym laptopie. Zwiększenie wydajności i zmniejszenie miejsca, jakie jest potrzebne na płycie głównej do zainstalowania ramu. A bardziej szczegółową odpowiedź na pytanie, co to takiego ta pamięć L P C A M dwa, znajdziecie w tekście, który podlinkuję w opisie filmu. Jedną z cech różniących wymienianą już wcześniej X jeden Extreme z P jeden było to, że w Extreme mieliśmy GeForce'y, a tutaj mieliśmy R T X Pro. Mowa oczywiście o układach graficznych od Nvidia. I tak, tutaj mamy R T X Pro tysiąc z generacji Blackwell. Mamy tutaj dodatkowo osiem gigabajtów pamięci G D D R siedem. No i oprócz tego, że nie możemy tutaj zapomnieć o tym, że generacja Blackwell też bardzo dobrze radzi sobie w zadaniach wykorzystujących zasoby i narzędzia sztucznej inteligencji, tak jeszcze tutaj trzeba wrócić do jakby pierwotnej funkcji, czyli do wydajności w aplikacjach trzy D. No i tutaj fakt, że ta, ten układ graficzny w zastosowaniach takich powiedzmy profesjonalnych, fachowych, graficznych radzi sobie nieźle, żadną niespodzianką nie jest, ale mogę Wam też zdradzić, że po robocie sobie w coś niecoś możecie na tym popykać. I znowu najnowszych produkcji pewnie no, ta karta nie uciągnie na ultra, ale na przykład już takiego Cyberpunka z D L S S-em w ustawieniach R T Ultra, no te prawie sześćdziesiąt klatek mamy, także no można się pobawić. Ale pamiętajcie, grajcie tak, żeby szef nie widział. Chyba że w sumie to wy jesteście szefem. Fajnie, że P jeden ósmej generacji pozwala nam na montaż tutaj dwóch dysków. Mamy tutaj dwa gniazda M dwa, jedno to jest P C I Express pięć zero, drugie to jest cztery zero. W tym laptopie najprawdopodobniej dysk został umieszczony w tym wolniejszym gnieździe, mimo że mamy tutaj zainstalowany nośnik od Samsunga, który powinien osiągać wyniki właśnie adekwatne do poziomu pięć zero, no to jednak osiąga cztery zero. Bardzo dobre wyniki, to jest bardzo szybki dysk, bardzo porządny dysk zresztą, godny stacji roboczej, no ale można wyciągnąć z niego więcej. Ale niestety nie mogłem laptopa rozkręcić, bo jest plomba. Oprócz tego, że możemy tu maksymalnie osiem terabajtów, y, pamięci zamontować, to laptop obsługuje też, y, RAID zero i jeden. Lenovo po raz kolejny zrobiło shakazum nad swoim laptopem i użyło tutaj jakiejś magii. Szczyptę tej magii już mogliście, e, poznać w momencie, kiedy rozmawiałem o procesorze. Temperatura spadła o dziesięć stopni praktycznie, mimo że taktowanie procesora nie. No i to też się przełożyło na ogólną kulturę pracy laptopa, no, którą mogę określić jako no, bardzo dobrą, a biorąc pod uwagę fakt, że jest to dość smukły laptop, no to można powiedzieć wręcz świetną. No i teraz tak, jeżeli chodzi o głośność układu chłodzenia, to tutaj mamy dwa wiatraki, które maksymalnie generowały pięćdziesiąt dwa decybele szumu, jednostajnego szumu.
Jest on słyszalny, nie będę tutaj nikogo oszukiwał. Raczej ciężko będzie go tak, wiecie, naturalnie zasłonić, no ale też on w żaden sposób nie irytuje. Jest słyszalny, ale nie irytuje. Z kolei jeżeli chodzi o temperatury obudowy pod obciążeniem, no to maksymalnie mieliśmy czterdzieści sześć stopni tutaj jakby nad ekranem, czterdzieści pięć stopni z tyłu laptopa pod spodem, czyli to są dość akceptowalne wyniki, biorąc pod uwagę, że to jest stacja robocza, to jest laptop, który ma cały czas naparzać. Jeżeli chodzi o pracę przy takim, wiecie, niewielkim obciążeniu, przy jakiejś tam pracy bardziej biurowej czy z przeglądarką, no to mamy kilka, kilkanaście stopni na obudowie mniej, a laptop jest w zasadzie bezdźwięczny. Można by pomyśleć, że laptop o takim wyposażeniu, o takich podzespołach raczej nie będzie nas tutaj zachwycał pod kątem tego, ile czasu jest w stanie wytrzymać na akumulatorze, a tutaj proszę, no, mamy kolejną niespodziankę. Lenovo postanowiło wrzucić do środka baterię o pojemności dziewięćdziesiąt watogodzin, no, czyli całkiem sporą. I tutaj, jeżeli chodzi o pracę pod pełnym obciążeniem, no to mamy ponad trzy godziny pracy, jeżeli chodzi o pozostałe scenariusze, mamy trzynaście, czternaście, piętnaście godzin. No to wyniki można uznać za jak najbardziej satysfakcjonujące. Czas na podsumowanie, a jest tutaj znowu co podsumowywać, bo powiem Wam, że ten laptop zrobił na mnie lepsze wrażenie niż myślałem, że zrobi. To, że to jest solidnie wykonany sprzęt, że to jest, wiecie, smukłe, takie nowoczesne, takie ładne, jednocześnie bardzo, powiedziałbym nawet skrajnie ThinkPadowe, no to jakby też tego się spodziewałem, tutaj nie ma żadnych niespodzianek. Bardziej intrygowało mnie to, jak poradzi sobie ten zestaw podzespołów, które tutaj umieszczono, jak wypadnie kultura pracy i tak dalej, i tak dalej, jak wypadnie czas pracy na baterii. I w zasadzie pod każdym z tych punktów mogę wpisać dużego plusa, bo wiecie, no wydajnościowo wyszło to bardzo spoko, kultura pracy wyszła nawet bardziej niż bardzo spoko. Czas pracy na baterii jak na szesnastocalową stację roboczą, no wyszedł też yy, świetnie. Czemu nie ma W WAN-a? Czemu nie chcecie dać tego W WAN-a? Tego nie rozumiem. To jest dla mnie, szczerze mówiąc, minusik. To wszystko, moi drodzy, w tej recenzji. Pamiętajcie, żeby odwiedzać nas na YouTubie, na Facebooku, na naszym portalu, subskrybować, lajkować, robić, wiecie, te wszystkie pozytywne rzeczy, które można robić w internecie i na portalach społecznościowych. A ja Wam tymczasem dziękuję i do następnego.